Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great.
Dobra, słuchajcie. Allen Carr ma również inne książki. Kolejną książką, którą kupiłem na fali tego, jak rzuciłem palenie, jest Allen Carr, Prosta metoda, jak skutecznie kontrolować alkohol. No jak możecie się domyśleć, jest to identyczna książka jak ta o paleniu, tylko o alkoholu. I co mogę powiedzieć? No, też działa. Więc kiedy skutecznie rzuciłem palenie, już wiedziałem, że okej, nigdy więcej nie będę palił, to jest takie proste, no to kupiłem sobie też tę książkę o alkoholu. Pomyślałem sobie, no dobra, skoro tak łatwo idzie rzucenie palenia, no to rzucenie picia i zaraz będziemy mieli <laughs> lepsze życie. Jak pozbędziemy się wszystkich nałogów ze swojego życia, tak? I przeczytałem tę książkę i też na jej końcu było takie zdanie, że okej, a teraz idź i wypij setkę najgorszego alkoholu, jaki jesteś w stanie zdobyć, nie? No bo to nie może być taka dobra, smaczna wiśnióweczka, tylko musi to być, no nie oszukujmy się, ciepła, czysta woda. Coś, co nie smakuje za dobrze. No więc ja tę książkę przeczytałem, miałem przygotowaną już setkę wódki na tę okazję. Pamiętam, to był jakiś ciepły wieczór w mieszkaniu u brata, w którym mieszkałem w Warszawie. Usiadłem na balkonie, wziąłem setkę, otworzyłem i powiedziałem sobie, dobra, to jest ostatnia setka w moim życiu. Wypiłem ją do połowy, zacząłem się krztusić, mieć odruchy wymiotne. Ogólnie, no, odczucia podobne do tych, co przy paleniu. Wypiłem tę setkę do połowy, drugą połowę tej setki wylałem do toalety. I wtedy powiedziałem sobie, okej, jestem wolny też od alkoholu. Kolejny nałóg, którego się pozbyłem. No i byłem wolny przez około miesiąc. Po miesiącu poszedłem na jakąś imprezę, to chyba, nie wiem, była jakaś impreza firmowa w pracy.
I rzeczywiście cały wieczór spędziłem w pubie, siedząc z ludźmi i pijąc kolę i wodę, ale wtedy była jakaś taka, no już impreza w pubie się kończyła, już miałem iść do domu, ale ludzie pomyśleli, że przeniosą się do dyskoteki. No i ja niestety stwierdziłem, że to jest dobry pomysł, żeby przenieść się razem z nimi. Tylko ja całe życie miałem taki problem, że ja nigdy na trzeźwo nie tańczyłem, nie potrafiłem się bawić i siedząc w tej dyskotece razem z nimi, patrzyłem, jak wszyscy piją, tańczą, dobrze się bawią, a ja bez alkoholu tego nigdy nie potrafiłem. Nie potrafiłem tego zrobić, bo nigdy wcześniej nie bawiłem się bez alkoholu w całym moim dorosłym życiu. No i niestety stwierdziłem, że dobra, ja nie chcę już do końca życia nie potrafić się bawić. No i wypiłem kilka kolejek wódki, żeby nadrobić to, co oni mieli już wcześniej spożyte i zacząłem się bawić razem z nimi. Więc z alkoholem jest, uważam, dużo ciężej niż z papierosami, ponieważ jeżeli chodzi o alkohol, no to on jest niejako... Alkohol jest niejako, nie wiem, ciężko to powiedzieć, ale potrzebny w niektórych sytuacjach. Aktualnie tego alkoholu nie piję, ale no, staram się też unikać takich sytuacji, gdzie jest, nie wiem, wyjście na imprezę, jakieś wesele, czy inna dyskoteka, czy wyjście na miasto. I po prostu idąc tam i nie pijąc, źle się czuję i rezygnuję z tego typu aktywności. No. Nie wiem, po prostu jest to mój wybór, tak, że no, Ciężko o tym opowiadać, ale tak jak z paleniem poszło mi bardzo łatwo, to z piciem alkoholu niestety już tak łatwo nie jest, ponieważ rzucając palenie nic nie tracisz. Wyłącznie zyskujesz. Zyskujesz zdrowie, zyskujesz pieniądze, zyskujesz wolność. Natomiast rezygnując z alkoholu, no to jak się okazuje, niestety poświęca się dobrą zabawę. No ale coś za coś. Także mi osobiście książka o alkoholu, a nie, przepraszam, to jest chyba książka o alkoholu nie polecam, ale nie polecam, przepraszam, nie pomogła, ale jeżeli macie jakiś, uważacie problem z alkoholem albo chcielibyście przestać go spożywać, no to możecie spróbować, no. Znam, nie osobiście, ale wiem, że są ludzie, którym ta książka pomogła całkowicie rzucić picie. Więc jeżeli chcecie przestać spożywać alkohol, może warto. No i dobra, na koniec sobie zostawiłem trzecią książkę z mojej trylogii, Koniec z dietami. Nie? Ja całe życie jestem na diecie. A przynajmniej od 24 roku życia już permanentnie. Więc sobie pomyślałem, kurczę, może rzeczywiście da się o tym nie myśleć, da się tego nie pilnować, tylko da się przeczytać książkę. Bo skoro koleś był tak mądry, że napisał książkę, która uwolniła mnie od nałogu palenia, to może też jest na tyle mądry, że napisał książkę, która uwolni mnie od diet. No i ta książka to w ogóle jest śmieszna. Ona jest napisana tak, nie wiem czy zauważycie, ale to czyta się po 10 sekund na jedną stronę, nie? A tych stron ma 120. Przeczytacie tę książkę w godzinę pewnie, albo coś koło tego. Ale według mnie ta książka jest durna, debilna, ja się z nią nie zgadzam i w ogóle jak ją przeczytałem, to chciałem ją wyrzucić. Może jest mądra, ale nie trafia do mnie w ogóle. A dlaczego nie trafia do mnie w ogóle? Otóż, no ja nie wiem, ja lubię jeść mięso, lubię jeść nabiał. Wiem, że to dla niektórych jest moralnie nieetyczne, dla wegan, wegetarian, ale no nie wiem, nie wyobrażam sobie życia bez Mięsa, nabiału i innych tego typu rzeczy. Po prostu sobie nie potrafię tego wyobrazić. Całe życie jadłem mięso i nie wiem, jak mógłbym teraz z dnia na dzień go przestać jeść, nie? A ta książka opiera się na tym, że autor nam mówi, że powinniśmy całkowicie zrezygnować z mięsa, z nabiału i jeść wyłącznie warzywa. Z tym, że warzywa też nie powinny być przetworzone, tylko powinny być surowe. Czyli na przykład ziemniaków nie powinniśmy jeść, bo ziemniaki trzeba ugotować przed spożyciem, a to już jest przetworzenie. Więc co powinniśmy jeść? Powinniśmy jeść orzechy i banany. I nie wiem, czy teraz nie przesadzam i nie krzywdzę tej książki i tego autora, bo przeczytałem ją jakieś 8 lat temu. Jedyna rzecz, którą pamiętam z jej przeczytania, to to, że autor mówił w niej, że powinniśmy jeść same warzywa i to takie nieprzetworzone. Orzechy i banany, jakoś mi to utkwiło, że to sobie wymyśliłem przez te 8 lat, ale tej książki nie polecam. Dobra. Wyszedł nam taki mini podcast z tego odcinka. Mam nadzieję, że głos się dobrze nagrał, ponieważ robię to pierwszy raz w swoim życiu. Życzę wam, żebyście się uwolnili od nałogów, jeżeli takie macie. A ten autor, te książki mogą wam w tym pomóc. Trzymajcie się, dzięki, cześć.